Fotopułapka to nic innego jak ukryta kamera wideo, którą strażnicy instalują w miejscach, gdzie pojawiają się dzikie wysypiska śmieci.
Fotopułapki, którymi dysponuje Toruńska Straż Miejska, mają na celu przede wszystkim ujawniać proceder wyrzucenia śmieci na tereny miejskie, na tereny zalesione, na te wszystkie miejsca, gdzie zazwyczaj torunianie chcą je odwiedzać razem ze swoimi bliskimi, żeby odpocząć.
Kamera Straży Miejskiej niejednokrotnie pozwoliła już ukarać tych, którzy nielegalnie pozbywają się odpadów.
Fotopułapka rejestruje samo wykroczenie, ona się załącza w momencie, kiedy pojawia się ruch. Fotopułapki oczywiście ustawione są w tych miejscach, w których najczęściej dochodzi do zanieczyszczania tych miejsc. W momencie, kiedy pojawia się pojazd, pojawiają się jakiekolwiek osoby, zaczyna się uruchamiać sekwencja i trwa do momentu, aż te osoby dane miejsce opuszczą. Mamy nagrany cały materiał, który ewentualnie w momencie, jeżeli ktoś by nie zgodził się na postępowanie mandatowe, wtedy będziemy kierować sprawę do sądu.
Mężczyźni, których widać na filmie, otrzymali mandaty w wysokości 500 zł każdy oraz na własny koszt usunęli odpady na wysypisko śmieci.